Siemano, z tej strony Wowka. W tym odcinku do wygrania macie Paysafe Carda o wartości dwudziestu złotych. Wystarczy, że zostawicie lajka, suba z dzwoneczkiem, a jaki komentarz dowiecie się w trakcie odcinka, więc oglądajcie do końca. Siemano, z tej strony Wowka, dziś jesteśmy na Case Dropie, na którym witamy wiosnę, nowe wydarzenia, na które sobie po prostu przetestujemy, zobaczymy, co te skrzynki mają do zaoferowania. Pamiętajcie, że po wejściu na stronę użyj kodu promocyjnego, kod WOWKELTY, dodaję wam dodatkowe dziesięć procent do doładowania i skrzyneczkę Silver na start, a doładować możecie klikając tutaj, macie przeróżne metody płatności jak Blik, PaySafeCard, S M S-y, PayPal, skiny, Crypto, Skrill i inne, więc możliwości jest naprawdę bardzo dużo. No i my zaczynamy, słuchajcie, ten opening. Zaczynamy od najtańszej skrzyni za siedem złotych piętnaście groszy, do, do, dostajecie za to czterdzieści dwa punkty wydarzenia. Waluty wydarzenia oczywiście. No i tak, tutaj macie skiny, jakie są po prostu do zaoferowania. Znaczy to są ogólnie najlepsze w ciągu ostatnich dwudziestu czterech godzin, a tutaj macie skiny, jakie są dostępne. Jest na przykład A W P Asimov, więc jest nieźle, czterysta pięćdziesiąt dwa złote. Skrzyni za siedem złotych. Ciekawa opcja. Zobaczymy, jak to nam wyjdzie, czy wpadnie nam coś ciekawego, czy jednak nie. Wiadomo, że może jest szansa, że coś ciekawego się pojawi. Niestety nie tym razem. Niestety nie tym razem. E, Okej, case dropik. Może teraz troszeczkę coś ciekawszego byś mi zarzucił na start odcineczka w bardzo taniej skrzyni. Okej, jak to się prezentuje? Jakie mamy ceny? Mm, dziesięć złotych. Jest Griffin, więc jest naprawdę... Ej, to jest dosyć dobry skin, jak na taką skrzynkę, ale tylko jeden, więc ja przechodzę dalej. Przechodzę dalej, skrzynia za szesnaście złotych. Zobacz, uuu, już tutaj jest w ofercie, jest Koska, Wulkanik i Orion. Dobra, nieźle, nieźle, ale tutaj nie zobaczymy, jak to wszystko w praktyce wygląda, no nie? Nie, trzeba po prostu przetestować sobie i zobaczyć, nie, co pokaże praktyka. Jakie tu są skiny? Mamy skiny następujące. Mamy, słuchajcie, M cztery, A cztery, siedemdziesiąt osiem złotych. Naprawdę mocny traf. P dwieście pięćdziesiąt Asimov, no i taką M cztery. Wyszło naprawdę bardzo dobrze. Skrzynia zdecydowanie lepiej się zaprezentowała niż tamta skrzynia najtańsza. Zobaczymy, jak będzie za drugim otwarciem. Teraz jest chyba gorzej, tak, zdecydowanie gorzej. Ok, jeszcze jedno otwarcie, ostatnie. To jest, wiecie, takie delikatne sprawdzenie, żeby tutaj rozeznać się na skrzynkach i zobaczyć e, po prostu, e, co będziemy otwierać po prostu, no <laughs> za dużo razy po prostu, w kolejnych odcinkach, no nie? dwadzieścia pięć złotych. Widzę już koski, nawet, o kurczę, nawet trzy koski. A W P Asimov tylko w gorszym stanie niż ta dostępna w skrzyni tej najtańszej.
Jest troszeczkę jeszcze innych fajnych skinów. Wiadomo, najbardziej może tutaj nam zależeć na kostce. siedemdziesiąt pięć złotych za trzy skrzyneczki, sto pięćdziesiąt jeden waluty wydarzenia dodatkowo, którą oczywiście sobie wydamy, to nie ma z tym problemu. dziewięćdziesiąt cztery złote, dziewięć złotych i osiem złotych, więc stuwa z kawałkiem, otwarcie, tak jak mówiłem, siedemdziesiąt pięć, czego chcieć więcej, naprawdę spoko. Kolejne otwarcie, trzech skrzyneczek znowu oczywiście. No i tym razem jak to się prezentuje? siedemdziesiąt trzy, siedemdziesiąt, ej, jeszcze lepiej, ej, ta skrzynia, każda kolejna skrzynia prezentuje się coraz lepiej. Ja to chcę wiedzieć, co tu w ogóle się wydarzy w tych skrzyneczkach e, najdroższych, no nie? Jak takie rzeczy się dzieją w tych tańszych. pięćdziesiąt siedem, dwadzieścia trzy, też jak najbardziej w porządku. Kolejne otwarcie. Spodobała mi się ta skrzyneczka, spodobała mi się. Yy, czy nie zmieni o niej zdania? Chyba nie, słuchajcie, chyba nie. dwadzieścia osiem, dwadzieścia osiem, nie no, to już gorzej, to już gorzej na pewno. Jeszcze raz, jeszcze raz, dajmy jeszcze jej kolejną szansę, niech się zaprezentuje, zobaczymy, co będzie dalej i dalej. Kurczę, to już chyba będzie najsłabsze, to już chyba będzie najsłabsze, co? Tak jest, to było najsłabsze otwarcie tej skrzyneczki. My przechodzimy sobie do kolejnej, bo jestem ciekawy, co tutaj, słuchajcie, będzie się działo. A żeby wygrać PaySafe Carda, napiszcie, jakiego najdroższego skina mieliście w C S G O i obok liczbę od dwóch do siedmiu. Dobra, jestem z powrotem, był kurier, trzeba było otworzyć, czterdzieści dwa złote, kolejna skrzynia. No i jest jeszcze <laughs> lepiej klasycznie. Zobaczymy, jak to będzie w wypadku po prostu praktycznym, czyli po prostu praktycznym otwieraniu tych skrzyneczek. czterdzieści dwa złote za sztukę, również możemy bez problemu sobie otwierać po trzy sztuki, żeby sobie sprawdzić. Tym razem to jest sto dwadzieścia sześć złotych za otwarcie trzech sztuk. Patrzymy, jak to wygląda. Czekajcie, kartel w aktualnie jakiej jest cenie. Okej, sto czterdzieści pięć złotych za emeczkę, sześćdziesiąt pięć kartel, super. Naj-, jak najbardziej super otwarcie. De, lubię, lubię tę skrzynę. Ej, to jest jeden z lepszych eventów, jeden z lepszych eventów na Case Dropie. Na poprzednich jakoś super szczęście nie miałem, a tutaj jednak naprawdę nie spoko się zapowiada. Zobaczymy, jak będzie w dalszych odcinkach, no nie? Jak będziemy te, te skrzyneczki otwierać tak okazyjnie, na przykład tam od stu złotych do kosy, czy coś takiego, bo już mam plan, że faktycznie z tych skrzyneczek myślę, że będę korzystał właśnie w tych odcinkach. Bo mogą tutaj naprawdę przynieść owocne odcinki, w których te koski mogą faktycznie się udać. Tylko wiadomo, trzeba się rozeznać, no nie? sto czternaście złotych, więc tutaj już jest dużo drożej. Jeszcze na koniec, słuchajcie, znaczy później, jak otworzymy wszystkie skrzynie, e, przetestujemy, co możemy za te kwiatuszki robić, e, jakie tam skiny generować i tak dalej, i tak dalej. Tutaj kostka już za tysiąc pięćset, tysiąc dwieście, tysiąc sto, e, sześćset, akwamaryna, no ale dosyć duże szanse na akwamarynę z tego, co widzę. trzysta złotych skinek, okej, tutaj otwierać już trzy to jest trzysta czterdzieści dwa złote, więc jest naprawdę dosyć dużo. No ale zaraz klikniemy, słuchajcie, zaraz na pewno klikniemy trzy skrzynie, a potem sobie zobaczymy. Niebieski laminat, kiedyś naprawdę bardzo tani skin, teraz troszeczkę droższy, ale też nie jest jakoś super drogi. Okej, pięćdziesiąt cztery, sto dwanaście i osiemnaście złotych.
Mm, a wydaliśmy trzysta czterdzieści dwa, więc te otwarcie akurat super jakieś nie było. Mm, kolejne podejście do tej skrzyni. Mm, zobaczmy, czy tutaj będzie lepiej, czy nie. Blisko bajonecik, ale bajonet niestety przeleciał. Ej, i są spoko skinki, są dosyć spoko skinki, ale też chyba wydaje mi się, że nie są wystarczające. Okej, skrzynia jest naprawdę droga, a nam musi jeszcze wystarczyć na tą ostatnią. Nie, tutaj w ciągu ostatnich dwudziestu czterech godzin, okej. Jeszcze za dużo ludzi nie otwierali tych skrzynek z tego co widzę, bo są po dwieście złotych, trzysta, rekordowe skiny, a w, skrzy-, w skrzynce są po prostu dostępne kosa za dwieście, tysiąc trzysta, za tysiąc dwieście, rękawice za dziewięćset, więc są skiny, są skiny, zobaczymy jak będzie to w praktyce. Te osiemset dwadzieścia jeden złotych ostatnie, mm, wydamy na tą skrzynkę. Wydamy na tą skrzynkę. No i zobaczymy, e, jak ona tutaj finalnie nam odda. Będzie bazyliszek, ok, jest sześćdziesiąt... Mm, stuwa z kawałeczkiem będzie pewnie, tak? Mm, mamy tak, dwieście osiemdziesiąt trzy złote. Okej, kolejna szansa, czy będzie lepiej? Jak na razie jestem fanem chyba tej, e, skrzyneczki numer trzy, ale zobaczymy, zobaczymy. Każdej skrzyni trzeba dać szansę. No tutaj już niekoniecznie. Ostatnia szansa dla najdroższej skrzyni z eventu. Czy ją jeszcze polubimy? Ma naprawdę ostatnią szansę. Ja pierdzielę, Jaguar też jest spoko. To jest sto sześćdziesiąt dwa złote. Ale jak blisko tutaj była kosa. Już myślałem, że naprawdę się polubimy z tą skrzynią. Nie. Jak na razie dla mnie topeczka ta chyba skrzyneczka, no nie? Ta lub ta, nie pamiętam, ale chyba numer trzy. Zobaczmy, co tam z, z CaseDrop ma dla nas do zaoferowania. Nie. Aby dołączyć do rankingu, musisz, słuchajcie, wpłacić walutę, e, którą masz w ekwipunku. Pamiętaj, czym więcej wpłacasz, tym lepszego skina zgarniasz. Więc jest ciekawie, tutaj mamy właśnie ten ranking z możliwością, ok, znaczy jak wpłacamy, to zajmuje miejsce, zebrano łącznie, ok, ciekawie. Tutaj mamy przedstawione skiny, bardzo ładnie to wygląda. Generatorek, sprawdzimy jak generatorek tym razem. Nie, wygenerujmy coś, wygenerujmy jakiegoś skina, mamy, słuchajcie, dwadzieścia tysięcy tych, to są słoneczniki chyba. Mm, dajmy siedem, dajmy siedem tysięcy, wygenerujmy jakiś skin, oczywiście to jest skin bonusowy, dodatkowy, e, więc to, słuchajcie, całkowicie bonusowo nam wpada przy otwieraniu skrzyneczek. No i mamy trzy pięćdziesiąt, myślę, że dużo lepiej mogło być, no nie? Dajmy jeszcze jedną szansę, chcę zobaczyć, czy... E, Okej, i co nam wypada? trzy pięćdziesiąt, ej, tak samo, okej, czyli to jest